Hello, my lovely students! Witam Was bardzo serdecznie, moi drodzy uczniowie klasy piątej. Będziemy się od dzisiaj porozumiewać właśnie w takim stylu na tej platformie, platformie YouTube. Doskonale zdajecie sobie sprawę, jaka sytuacja panuje teraz na świecie. Mamy pandemię koronawirusa, dlatego my jako nauczyciele musimy szukać nowych rozwiązań. Jest to właśnie jedno z takich nowych rozwiązań, które będę stosował przy nauce języka angielskiego. Będziemy uczyć się normalnie, tak jak w książce, tylko że będzie się to odbywało za pomocą YouTube'a. No i będę Wam wrzucał oczywiście kolejne linki z kolejnymi filmikami, czyli z kolejnymi lekcjami, które będą leciały po prostu po kolei z Waszego podręcznika. No i dzisiejszy temat zaczynamy, moi drodzy, tam, gdzie skończyliśmy tak naprawdę. What time does it arrive? Tak, to jest nasz temat, czyli o której godzinie przybywa w domyśle pociąg, ponieważ dzisiaj będziemy uczyć się, jak poprosić, jak zakupić bilety na pociąg. I nie tylko na pociąg, bo także na autobus też to będzie działało, tak? I na różne inne środki transportu. So, please open your notebooks, write lesson, write topic, what time does it arrive, okay? And please open your books on page 100, okay? Więc otwieramy podręczniki po zapisaniu tematu na stronie setnej. Wy oczywiście będziecie sobie tutaj zastopywać, tak? Będziecie zatrzymywać film. Ja będę leciał trochę, wiadomo, szybciej niż to jest, ponieważ będziecie mieli tą możliwość, żeby w każdej chwili sobie zastopować, zapisać, wrócić do czegoś, co powiedziałem. Na spokojnie macie dużo czasu. So, let's start with the dialogue, tak? Zaczynamy od dialogu, który tutaj widzicie na stronie setnej. Mamy tutaj tatę Amy, no i oraz Amy, tak, która jest główną bohaterką, no i mamy także pana, który będzie sprzedawał bilety, widzicie go w tle. Maybe let's start with the video and after that we will talk more, okay, about the dialogue. Okay, so let's start. Watch, please.
I'd like two tickets to London, please.
Here you are.
Thanks. How much is it?
It's £10.20, please.
Thanks. What time does the next train leave?
At 7:30. In 3 minutes.
And what time does it arrive in London?
Come on, Dad, we're late.
Did you say it arrives at 8, Amy?
No, I didn't. I said we're late. The train leaves in 2 minutes.
Oops, let's go.
Ok, this is it. Mam nadzieję, że w miarę zrozumiałe. Mieliśmy tutaj wszystko. Bardzo dużo wyrażeń, tak? Jeżeli chodzi o chociażby kupowanie biletów, ok? No i te wyrażenia, które są tutaj w dialogu, mamy także wypisane w zadaniu drugim, tak? Jeżeli możecie sobie spojrzeć na zadanie drugie, to prosiłbym, żebyście sobie te wyrażenia przepisali, dobra? Czyli mamy tutaj wyrażenia A i wyrażenia B. Wyrażenia A to będą te, które będziecie tak naprawdę mówić wy. Natomiast wyrażenia B to będą zazwyczaj te, które usłyszycie w okienku, tak? Kiedy będziecie kupować bilet. Nie wiem, kiedy to się zdarzy, ale warto być przygotowanym na taką ewentualność, prawda? I'd like a ticket to London, please, czyli poproszę bilet w tym przypadku do Londynu, tak? Może to być każda inna miejscowość. Here you are, czyli proszę bardzo. How much is it? Czyli pytanie, ile to kosztuje, ok? It's £10.20, please, czyli to jest podana kwota, do kwot zaraz przejdziemy, także spokojnie. What time does the train leave, czyli o której godzinie pociąg wyjeżdża. I tutaj mamy 7:30, czyli 7:30. What time does it arrive? O której przyjeżdża, tak? O godzinie 8 at 8. No i mamy thanks, czyli dziękuję. Myślę, że te wyrażenia są bardzo proste i na pewno sobie z nimi poradzicie. Wystarczy stopować sobie filmik, tak? I będziecie mogli to, co powiedziałem, przetłumaczyć. Jeżeli nie, no to parę stron dalej macie oczywiście nic innego jak słowniczek, tak? Który zawsze jest pod koniec każdego rozdziału. Dobrze. I przechodzimy do zadania trzeciego. W zadaniu trzecim proszę, żebyście zrobili je w zeszycie, tak? So please open your notebooks, write exercise 3, page 100, right? I tutaj complete the dialogue with the words in the speaking box, then listen and check, tak? Czyli tutaj musimy uzupełnić ten dialog. Oj, ja już tutaj wam uzupełniłem. O, przepraszam, ale dobra, niech będzie. Są to użyte wcześniej wyrażenia, więc tak naprawdę wystarczyło je tutaj uzupełnić. I'd like a ticket to Brighton, please. Here you are, i tak dalej, i tak dalej. I mamy how much is it, tak? To jest pierwsze pytanie. £7, please. What time does the train leave? And what time does it arrive? Right, in Brighton. I thanks, tak? Sprawdźmy, posłuchajmy, czy jest to jak najbardziej prawda.
I'd like a ticket to Brighton, please.
Here you are.
Thank you. How much is it?
It's £7, please.
What time does the train leave?
At 2:30 p.m.
And what time does it arrive in Brighton?
At 4:45 p.m.
Thanks.
Yeah, okay, so it was easy, right? Zapiszcie sobie jak najbardziej. Nie cały dialog, tylko tutaj brakujące słowa, ok? I teraz przejdziemy już do kolejnej rzeczy, która dzisiaj się przewinęła przez parę zdań w dialogach. Otóż ceny, ok? Jak zobaczycie sobie na ramkę tutaj, Prices, tak, czyli ceny. Zobaczcie, że sam zapis, tak, różni się, sam zapis ceny różni się od tego, co jest w Polsce, ponieważ w Polsce mamy zazwyczaj 1, przecinek, powiedzmy 50, tak, i złotego na końcu. U nich są funty przede wszystkim, tak, nie złotówki, ale funty, no i oczywiście nie grosze, ale pensy. Więc jeżeli będziemy chcieli zapisać jakąkolwiek kwotę, to przede wszystkim będziemy zapisywać ją za pomocą kropki między funtami a pensami. No i znak funta będzie z przodu, ok? No i zobaczcie, tak naprawdę, jeżeli nie znacie liczb i cyfr, no to będziecie mieć problem, ale mam nadzieję, że wszyscy znają, tak? Jesteście w klasie piątej, więc no spokojnie poradzicie sobie z cyframi oraz z liczbami. I mamy tutaj 10 funtów 50 pensów, 10 pounds 50, 7 funtów 25 pensów, 7 pounds 25, zobaczcie, że nie trzeba dodawać pence, tak? I mamy 50 pensów, no ale tutaj już 50 pence niestety musi być. Więc jeżeli spojrzycie sobie w ten sposób, to mamy 1 pound 50, tak? Funt to oczywiście pound, pence to oczywiście pence, tak? Tutaj się tego za bardzo nie tłumaczy. Natomiast no, wszystkie kwoty możemy zapisywać właśnie w ten sam sposób, prawda? Jest to bardzo proste, bardzo łatwe. Żeby to poćwiczyć, proszę, żebyście wykonali zadanie czwarte, więc zapisujemy sobie w zeszycie exercise 4, tak? Czyli zadanie czwarte. Please do number 2, 3, 4 and 5, czyli te cztery cyfry od 2 do 5, ponieważ pierwszą już mamy zrobioną. Mamy how much is a train ticket, czyli ile kosztuje bilet na pociąg, tak? I mamy it's 10 pounds 50, czyli 10 funtów 50 pensów. Proszę, żebyście w swoich zeszytach napisali pytanie, ile kosztuje puszka coli, ile kosztuje czasopismo, ile kosztuje kanapka, ile kosztuje tabliczka czekolady i odpowiedzieli tak, nie zapisem cyfrowym, ale zapisem literowym, normalnie, tak, ile to kosztuje. Żeby Wam troszeczkę pomóc, to przetłumaczyłem Wam przede wszystkim nazwy tych produktów. Mamy a can of cola to puszka coli, a magazine to czasopismo, a sandwich to kanapka, no i chocolate bar, tabliczka czekolady. No i pytanie będzie how much is. Tak? How much is. No i na przykład w pierwszym przykładzie, tak? Jeden zrobię z Wami. How much is a magazine, tak? How much is a magazine? How much is a magazine? Czyli ile kosztuje to czasopismo, tak? No i patrzymy, ile kosztuje czasopismo. 4,25, 4 funty 25 pensów, więc zaczynamy od it's, tak? It's 4 funty, 4 pounds i mamy 25, tak? 20, yeah. So 4 pounds 25. Yeah, this is it. Full stop. I tak proszę, żebyście dokończyli całe to zadanie. Ok? Myślę, że będzie to bardzo proste i bardzo łatwe dla Was. Więc tutaj, jeżeli chodzi o książkę, to skończyliśmy, tak? Ale zostały nam jeszcze ćwiczenia. Więc w ćwiczeniach, moi drodzy, otworzycie sobie ćwiczenia, za chwilę Wam powiem na której stronie, tylko sam sobie sprawdzę. Mamy tutaj rozdział siódmy, workbook, right, going places.
Za daleko. Będzie to strona 63, ok? I na stronie 63 proszę, żebyście wykonali zadanie pierwsze, drugie i trzecie. Czyli wykonujemy tylko trzy zadania. Zadanie pierwsze, które macie tutaj. Macie oczywiście wyrażenia podane. To jest zadanie pierwsze. W zadaniu pierwszym uzupełniamy dialog zdaniami od A do E. Tak, zdania macie tutaj na dole. Trzeba uzupełnić dialog, tak żeby powstał on logicznie i żeby można było kupić bilet. Później w zadaniu drugim proszę dopasować, macie zapis cen, tak, cyfrowy, proszę dopasować do zapisu literowego. No i w zadaniu trzecim mamy przeczytać dialog i uzupełnić informacje o bilecie, tak? Czyli tutaj czytamy na dole, tutaj to czytamy, tak? I później uzupełniamy skąd, dokąd, jaka cena, o której przyjeżdża, o której wyjeżdża, tak? Myślę, że będzie to bardzo, bardzo, bardzo łatwe i bardzo proste dla Was, ok? No i to w sumie tyle na dzisiaj. Thank you very much for today. Mam nadzieję, że te lekcje w ten sposób będą bardziej atrakcyjne, niż mielibyśmy tylko tutaj korespondować ze sobą pisemnie. Napiszcie w komentarzu, tak, czy Wam się takie coś podoba. Zasubskrybujcie przede wszystkim ten kanał. Nie wiedziałem, że to kiedykolwiek powiem, no ale zasubskrybujcie ten kanał. No i będziecie na bieżąco wtedy, tak? Będę wysyłał na dzienniku, będę się z Wami kontaktował, będę wysyłał linki. Ok? Thank you very much. See you next time.